Jakie obszary twarzy można poddać zabiegowi z użyciem toksyny botulinowej? Toksynę botulinową można stosować na wiele obszarów twarzy, szczególnie tam, gdzie pojawiają się zmarszczki mimiczne, czyli te, które powstają w wyniku pracy mięśni twarzy. Najczęściej zabieg wykonywany jest w górnej części twarzy, ale coraz częściej wykorzystuje się ją także w innych okolicach, by poprawić rysy i nadać twarzy bardziej wypoczęty wygląd. W górnej części twarzy toksyna botulinowa najczęściej służy do wygładzenia zmarszczek poziomych na czole, tych, które pojawiają się przy unoszeniu brwi, lwiej zmarszczki między brwiami, odpowiedzialnej za groźny wyraz twarzy oraz kurzych łapek, czyli zmarszczek wokół oczu, które nasilają się podczas uśmiechu. W środkowej części twarzy można zniwelować tak zwane królicze zmarszczki na grzbiecie nosa, podnieść opadające kąciki ust, wygładzić pionowe linie nad górną wargą, tak zwane zmarszczki palacza, a także wyrównać strukturę brody, eliminując tak zwaną brodę brukowaną. W dolnej części twarzy i na szyi toksyna wykorzystywana jest między innymi do rozluźnienia mięśni żwaczy, co pomaga w leczeniu bruksizmu i wysmukla dolną część twarzy oraz w tak zwanej Nefertiti Lift, zabiegu poprawiającym kontur żuchwy i napięcie skóry na szyi. Warto również wspomnieć, że toksyna botulinowa ma zastosowanie nie tylko estetyczne. Stosuje się ją również w leczeniu nadpotliwości, np. pach, dłoni czy stóp oraz przewlekłej migreny, co dodatkowo pokazuje jej wszechstronność i skuteczność.